Witajcie moi drodzy, ja jestem Popo, a to jest kolejny materiał z gry Far Cry trzy. I przejdziemy od razu sobie do sedna sprawy. Tutaj mamy jakiś przedmiot kultu, to sobie może go na początek zaznaczymy i po niego pójdziemy. Ojej, co to tak przyhaczyło dziwnie. Pójdziemy sobie na piechtę przez dżunglę. Wilki, cholera. A tu jest ten przedmiot kultu. I znowu do tej... Do tej dziury mam tu iść znowu? O, Jesus. Kurde, ja już go chyba zebrałem. Tak mi się wydaje. Co jest? Mam wrażenie, że w tej jaskini już byłem. Nie wiem dlaczego. Ostatnio chyba nawet nagrywałem. Albo mi się zdaje? Albo jest bardzo podobna. Może jest podobna? Kurde, nie wiem, zgłupiałem teraz naprawdę. Nieważne. <clears throat> Co my tu mamy do zrobienia? <laughs> Ja bym sobie przejął ten obóz. Ta, to może być dobra opcja. To chyba za daleko nie powinno być.
Ten co się zgubił? O, nie będziemy sobie nim na razie głowy zawracać. Tam chyba do góry bym musiał wejść. Czy ja tu się wejdę, wejdę. Wodospad. Widoczki są piękne. Gdzieś tu auto słyszałem. Tam jest snajper, okej. Psa mają, niedobrze. <clears throat> Niedobrze. Chyba się słyszałem, jakby na Baśkę do wody wskoczył. Tam jest jakaś świnia czy coś. Okej, spróbujemy się po cichutku zakraść. Ten pies mnie tu chyba niepokoi. Kurde.
I'm getting the shakes already. Gonna need another hit soon.
Tam jest jeszcze snajper. Kurde, może by dobrze było tam tego snajpera najpierw zdjąć.
Too damn hot. Someone just fucking shoot me.
Bo on nas może tutaj wyczaić. Kolejne psisko. Dwa psy mają, kurde.
I hate it here.
O kurde, tygrys jest.
Miałbym opcję, żeby tego tygrysa <laughs> wypuścić. Już widzę, jakby szli tu z tej bazy. <clears throat>
Fucking rebels. Get them killed, shithole.
No dalej, no co, nie chce mi przez kamień wejść, no bez jaj.
What was that?
Kurde.
Uh, cold beer. Yeah, that'd be nice.
Tak, tak. Nice, nice. Ła, no tu chyba nie przejdę.
Holy fuck!
Co? Już mnie usłyszeli niby? Jaki wślizg. <laughs>
I'm coming for you!
Heda. Co tu trzeba strzelić, żeby tego, tego tygrysa wypuścić? Ej, popo, znowu splamiłeś i z... <laughs> Idziesz, idziesz, maleńki. <laughs> No podskocz, skakać nie umie, co za sierota.
Where's that shit? Shit!
Ej, no patrzcie, idiotę. Drzwi ma otwarte, <laughs> zamiast wybiec z klatki, to napierdala w miejscu. Mhm, zaraz mnie tu...
Die out here, asshole!
Idziesz, idziesz, maleńki, bierz ich, bierz ich! O tak, właśnie tak. Hehehe. <laughs> Tylko zaraz do mnie przyleci, po mnie chyba. O, dobrze.
You're going down!
O kurwa, granata mi tu pizgnęli. Ja też nie będę dłużny.
We are coming in from the west. Going after him!
Dostał heada, pięknie. Jeszcze by ten snajper nam został. No ale to za snajperem nie będzie problemu. Zaraz go tu siekniemy. Nara. Co za kundle, wypadł mi. Co to, posiłki? Dobra, inaczej z wami pogadam. Nie chciałem tego. To chciałem. O.
Get him! Come on!
Hihihi.
I'm gonna fuck you up!
Tobie nożyka dam. Chodź tu. Ach, i gardziełko. No i obóz przejęty. Nie poszło mi tak, jakbym chciał. No niepotrzebnie tym nożem tam machałem. Tylko pięćset X P. No ale może być.
You got the bullets. Nothing to be afraid of.
Pozbieramy sobie teraz łup.
We will not give up this outpost without a fight.
Ale z tym tygrysem był jakiś bóg chyba, bo klatka otwarta, ten napierdalał w miejscu.
All me.
To jakąś kopalnię mają, czy co? Ta, co? O nie, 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 nie chcę schodzić. Ale coś tu mają, tam się schodzi. Może pójdziemy zaś, zobaczymy, co tam za ciekawostki będą. Tu jeszcze jest jedno ciało, to sobie zeksplorujemy. O, tu jest domek, to sobie pójdziemy sprzedać. Co nieco uzupełnić ammo. No ładnie, laptop jest, czyli będzie karta pamięci kolejna. Która to już?
Our work isn't done.
Szósta, a dwadzieścia jest.
Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out.
Okej, ammo. Zapasy. Quick sell. Okej.
W sumie można by jakąś broń nową sobie kupić.
Who's the man? Me?
No ale z, z tego mi się no, fajnie szczela nawet. Dobra jest. Dobrze, co my mamy tutaj dalej? <clears throat> Dalej mamy, co my tu mamy? Aha, tu jest antenka. Dobrze, to ja bym był za tym, żeby sobie iść tam do góry gdzieś będzie. Na tą antenę. Ale może sobie weźmiemy do tego celu pojazd.
Come on.
A czy tu przejadę?
Do this!
O, nieważne. Bierzemy woza i jedziemy. Czy tu gdzieś zajedziemy na górę, czy nie bardzo? O, to tam jest, okej. No to po drodze w zasadzie. Będziemy mieli kolejny kawałek mapki odkryty. Hop, hopsa, hopsa. Zauważyłem, że te wspinaczki na te maszty są prawie za każdym razem inne. Na takim jednym się trochę nawet motałem. Tak dziwnie to było porobione. Okej. No to nie jest w miarę łatwe, widzę. Fajnie skrzypi, bo on tak cały się chwieje trochę. I ciach. O, tu jakaś widzę jaskinia jest. Na pewno będą skarby. Joker i dwadzieścia dziewięć dolców.
O, a coś odblokowałem chyba do tego karabinu. Nie zdążyłem zobaczyć. I teraz sobie... O to co to jest? Jakiś zwierz. Teraz sobie porozmawiamy z Buckiem. On jest tam, czyli możemy sobie użyć tyrolki. Tam samochód był, ale... A mam pełny, okej. O, klejnot jakiś. Dobra, to pobiegniemy sobie na piechtę. Ła, kłoska. Czy ja z kozy potrzebuję skórę? Kurde, nie pamiętam. O, to jakiś jest przedmiot kultu gdzieś. Pode mną. Nawet go słyszę, tylko gdzieś musi być wejście. No, gdzieś tutaj. Czy tu nie będzie wejścia? Jakaś kopalnia stara? Tak, dobrze mówiłem. To sobie przy okazji weźmiemy go. O, pięknie. Pozbieramy sobie skrzyneczki. Pasuje. Fajnie zrobili ten efekt, że jak się wychodzi z kopalni, zauważcie, że wyjście tam takie jest rozmyte, jakby na drugim planie. Dopiero teraz się ostrzy, jak wyjdziemy. Fajny efekt. Tu coś jest. Sprytnie ukryte. O, kaska. Nie pogardzę.
Fetysz dzika. Hmm. Coraz ciekawsze przedmioty znajduję. Ale tu jest znajdziek. Ale niestety jestem pełny. I tylko z nich mogę kasę wziąć, bo jeszcze mam miejsce w portfelu. A wszelkie inne rzeczy, które w tych kufrach się znajdują, zabrać nie mogę. Dobra, wrócimy tu się jeszcze i pozbieramy wszystko. Tu też na tym będą do góry, widzę na mapce. No, no właśnie tam do góry. Nie rób mi tego. Gdzieś tu auto słyszę. O, ammo jest nawet. A tutaj jest już ten koleś, okej. A, co jeszcze, że będzie jakaś misja w kopalni.
How the f... <laughs> You? You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Jace, don't worry. Look at Keith. Keith? Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No, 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 no. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mister Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, the treasure, nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm? And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Jace. Hmm? Chin up. Good luck.
Aha, nikt nie dał rady, czyli my musimy dać radę. Nie ma opcji. A czemu sam tam nie pójdzie poszukać, frajer jeden? Winda. Okej. Trzymajcie się ciepło i do kolejnego odcinka. Cześć.